Tu Stwórcę swego z wiarą wyznaję, kocham serdecznie, pokłon oddaję. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały. Niech Ci się kłania z niebem świat cały. Dziękuję za to, żeś się zostawił w tym sakramencie, abyś nas zbawił. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowywano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, żebyśmy przygotowali Ci spożywanie Paschy? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: Nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami? On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko tak, jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. To jest właśnie to słowo, które opisuje dzisiejsze wydarzenie, tę liturgię, liturgię Eucharystii, po której wychodzimy z wieczernika na ulice naszych miast, na ulice wszystkich naszych miejscowości. Wychodzimy, żeby też tego Jezusa, którego przyjęliśmy, w sobie wynieść na zewnątrz. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. To nie jest tylko proste stwierdzenie faktu, tylko to jest odpowiedź na wezwanie Pana Jezusa. Jak czytamy Ewangelię Świętego Jana, to pierwszy fragment swojej mowy na ostatniej wieczerzy Pan Jezus kończy takim wezwaniem do uczniów: wstańcie, chodźmy stąd. Podobnie u świętego Mateusza pada to samo wezwanie: wstańcie, chodźmy. Tam już Jezus wypowiada je w Ogrójcu, kiedy wrócił ze swojej modlitwy do uczniów i widział ich śpiących, mówi: wstańcie, chodźmy. Więc w przeżywanie Eucharystii jest wpisane takie wezwanie do wyjścia.
I to jest to, co właśnie ma nam uświadomić ta niezwykła liturgia uroczystości Bożego Ciała, że przeżywana Eucharystia w naszej wspólnocie wzywa nas do wyjścia na zewnątrz. Zawsze na koniec Eucharystii słyszymy to polecenie, wezwanie: idźcie, idźcie. I to idźcie nie oznacza wcale, no wszystko się skończyło, możecie już wrócić do domu. W tym idźcie jest zawarte polecenie. W dwa tysiące piątym roku był synod biskupów na temat Eucharystii i jednym z takich tematów dyskusji to było właśnie sformułowanie tego wezwania na rozesłanie, na zakończenie mszy świętej. I ojcowie synodalni przekazali papieżowi wtedy aż, zdaje się, siedemdziesiąt dwie propozycje, jak można by na koniec mszy świętej posyłać ludzi, którzy ją przeżyli. I Ojciec Święty Benedykt szesnasty z tych wielu, wielu propozycji wybrał trzy, które można używać zamiennie z tym najbardziej znanym nam rozesłaniem idźcie w pokoju Chrystusa. Ale jest też możliwe do wykonania takie rozesłanie: idźcie głosić Ewangelię Pańską. Albo drugie przyjęte: idźcie w pokoju, chwaląc waszym życiem Pana. Czyli w tych nowych formułach właśnie jest bardziej może podkreślone to, że nie jesteśmy po prostu odesłani do domu po to, żeby żyć sobie spokojnie i znowu za tydzień przyjść do kościoła, tylko jesteśmy posłani z pewną misją, jesteśmy posłani z głoszeniem Ewangelii, jesteśmy posłani z, z poleceniem ukazania Ewangelii sobą, ukazania swoim życiem, jak Pan jest chwalebny w naszym, w naszym życiu. Więc w liturgię jest wpisane to wezwanie do wyjścia, do wyjścia. Oczywiście tym, który wychodzi jako pierwszy, jest sam Jezus.
To On jest tym, który wychodzi. Jest taka scena w Ewangelii, święty Marek ją opisał w pierwszym rozdziale, kiedy na zamknięcie takiego pierwszego etapu swojej działalności w, w Kafarnaum Pan Jezus nad ranem wstaje, wychodzi poza miasto i wtedy święty Piotr szuka go najpierw, jak go znajduje razem z pozostałymi uczniami, to mówi mu: wszyscy cię szukają. A Jezus mu odpowiada: chodźmy stąd. Chodźmy do innych miast, do, do innych miejscowości, bo na to wyszedłem. Znaczy, on ma taką świadomość, że, że Ojciec go posłał i że on jest kimś, kto jest jakby w nieustannym wyjściu ku innych. W wyjściu ku innym. I to Jezus jest tym, który wychodzi do człowieka, to Jezus jest tym, który ma inicjatywę w spotkaniu z nami. To nie jest tak, że my szukamy Jezusa po omacku, albo że to nam najbardziej zależy na tym spotkaniu, którym jest wiara. Nie. To jest tak, że to Jemu zależy. On chce spotkać człowieka. On chce człowieka zbawić. On człowieka szuka. On do człowieka wychodzi. Jego jest inicjatywa. I właściwie dzisiejsze święto ma nam to pokazać, że, że Jezus nas chce w, w takie przeżywanie swojej misji, nas chce w to włączyć, nas chce ze sobą zabrać, kiedy wychodzi ku ludziom, kiedy wychodzi ku światu. To patrzy się w naszą stronę i pyta się, czy wyjdziemy razem z Nim. Czy też chcemy mieć tymi, którzy mają inic- być tymi, którzy mają jakąś inicjatywę, którzy mają pragnienie spotkania się z człowiekiem. Czy mamy w sobie to, to, to dążenie, to przeczytaliśmy to powołanie, że potrzebujemy wyjść ku innym, nie? Czy, czy raczej odwrotnie mamy takie postawy lękowe, zamknąć się we własnym gronie, nie? Wejść do kościoła, zamknąć drzwi i uważać, żeby nikt nie wszedł obcy. Wstańcie, chodźmy stąd. W Eucharystię jest wpisana taka właśnie dynamika wyjścia. Jest wpisana w Eucharystię to rozesłanie. Idźcie, idźcie, idźcie ku innym. Oczywiście zawsze wtedy najważniejszym pytaniem jest, jaki jest motyw tego wyjścia. Dlaczego chcielibyśmy iść ku innym? I wtedy trzeba bardzo uważnie patrzeć na to, jaki ten motyw jest w Jezusie.
Znaczy, przeżywamy Eucharystię i przyjmujemy Komunię Świętą tak naprawdę po to, żeby wychodzić z Jezusem, to znaczy w Jego duchu, w zgodzie z Jego pragnieniami, tak jak On wychodzi. I, i dobrze rozumiemy, że Jezus, jeśli wychodzi ku człowiekowi, to, to jedynym motywem, jaki w nim jest, to jest miłość i miłosierdzie. Jakoś dzisiaj na porannej medytacji to do mnie tak niesamowicie dotarło mocno, że wychodzimy do świata z Bogiem, który ma postać chleba, nie kamienia. Nie kamienia. Wychodzimy do ludzi z Bogiem, który ma postać chleba. Pamiętacie takie pytanie Jezusa do uczniów? Jeśli was synów, jeśli was ojców, któryś z synów prosi o chleb, dacie mu kamień? Jezus chce, żebyśmy wyszli z Nim, to znaczy, żebyśmy dawali światu Ewangelię, która jest jak chleb. Żebyśmy dawali doświadczenie Boga, który jest jak chleb, a nie jak kamień. Nie wychodzimy na ulicę po to, żeby mnożyć sobie wrogów. Nie wychodzimy na ulicę po to, żeby przeciwko komukolwiek protestować. Nie wychodzimy na ulicę po to, żeby kogokolwiek o cokolwiek oskarżać. Nie. Wychodzimy na ulicę z Bogiem, który ma postać chleba. W nikogo nie chcemy rzucać kamieniami. Nasz Bóg jest chlebem, nie jest kamieniem. Nie jest kamieniem. Nie, Eucharystia nas tego właśnie uczy, że z takim Bogiem wychodzimy na zewnątrz, z takim Bogiem idziemy do ludzi. Oczywiście, to już ostatnia myśl, to nie jest takie proste. Wyjście na zewnątrz jest, jest też wyjściem z jakiegoś swojego komfortu. Jest też wyjściem z jakiegoś własnego poczucia bezpieczeństwa. Nam jest dobrze między sobą, my się dobrze ze sobą czujemy. Jezus to wezwanie do wyjścia kierował do swoich uczniów wielokrotnie. Jak czytamy Dzieje Apostolskie, to dopiero to, co ich wyprowadziło z Jerozolimy, żeby poszli do innych, żeby poszli na cały świat, to tak naprawdę było prześladowanie. Kiedy się zaczęło prześladowanie Kościoła w Jerozolimie, to uczniowie, uciekając z Jerozolimy, zanieśli Ewangelię dopiero w inne miejsca. To nie jest proste, to rzeczywiście jest wezwanie trudne.
Żeby wyjść do innych i jeszcze właśnie, żeby wyjść z chlebem, a nie z kamieniem, z miłością, z miłosierdziem. To jest trudne wezwanie. Właśnie dlatego potrzebujemy Eucharystii, żeby przeżywać głęboko swoją jedność z Jezusem i od Niego przejąć wszystkie potrzebne postawy, sposób myślenia, odniesienia do innych. I dopiero jak jesteśmy głęboko w komunii z Nim, to wtedy się odważamy wychodzić na zewnątrz. Dlatego Was teraz zapraszam bardzo, byśmy do końca przeżyli tę Eucharystię, byśmy w tej Eucharystii spotkali się z Jezusem najgłębiej, jak tylko potrafimy, żebyśmy się w pełni otwarli na zjednoczenie z Nim, a potem dopiero będąc z Nim jedno, pójdziemy z Nim do świata. Amen. Amen.
Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie, tę ofiarę chleba, wina, co się wkrótce dla nas stanie krwią i ciałem Twego Syna. Niech przestępstwa nasze zmywa i uśmierza gniew Twój, Panie. Niech nas z niebem pojednywa i uzyska przebłaganie.